Cześć kochani, witam wszystkich cieplutko i serdecznie na kanale Mona Mee. Drodzy moi widzowie, dzisiaj chciałabym się pochwalić moją współpracą, taką pierwszą dużą współpracą z firmą Paryskie Perfumy. Kochani, chciałam Was zaprosić właśnie na filmik, w którym opowiem o produktach właśnie firmy Paryskie Perfumy. Te produkty tutaj właśnie widzicie w tle za mną. Za chwilkę Wam je wszystkie tutaj zaprezentuję, ale pokrótce chciałabym Wam przybliżyć tutaj tą markę, chciałabym troszeczkę o niej opowiedzieć. No i sami zadecydujecie później, czy będziecie mieli chęć dokonania zakupów. Kochani, firma ta zwróciła się właśnie do mnie z propozycją wybrania sobie 5 perfum i przetestowania ich po prostu u siebie. Ja wybrałam sobie 4 flakoniki damskich perfum, jeden flakonik perfum męskich dla mojej drugiej połowy, ponieważ on tak nie za bardzo jest otwarty na testowanie jakichkolwiek nowości. Ja jestem osobą otwartą, więc jeśli mam tylko możliwość właśnie przetestowania, sprawdzenia jakiegoś nowego produktu, nowego kosmetyku, no to stwierdzam, że dlaczego nie. Więc dzisiaj właśnie chciałabym Wam opowiedzieć o perfumach, o paryskich perfumach. Są to, słuchajcie, odpowiedniki oryginałów, które bardzo, bardzo swoimi zapachami przypominają oryginały. W ofercie mają bardzo szeroką gamę, jeśli chodzi o szeroką gamę perfum. Tutaj, słuchajcie, jest cała lista perfum. Jeśli chodzi o zapachy damskie, to mamy Diora, mamy Bruno Banani, mamy Calvina Kleina, Gucci, Hugo Bossa. No naprawdę tego jest dużo. Ja tutaj nie będę czytać wszystkiego, bo to po prostu zajęłoby nam bardzo dużo czasu. Mamy również w ofercie dla panów, tutaj jest cała lista zapachów, również są to Diora, Versace, Tom Ford, Mercedes, Lacoste, dużo znanych marek, więc szeroka gama, ale co ciekawe, w swojej ofercie paryskie perfumy posiadają również zapachy dla dzieci, także można również zapachy tutaj zakupić dla swoich pociech, w szczególności dla dziewczynek, które często, gęsto naśladują swoje mamy i używają kosmetyków kolorówki, czy jakiś, nie wiem, balsamów, <laughs> szminek i tak dalej. No więc również właśnie w swojej ofercie firma ta wyszła naprzeciw dzieciom, więc również mają w swojej ofercie zapachy dla dzieci. Kochani, jeśli chodzi właśnie o najbardziej popularne zapachy, które w tej chwili cieszą się największą sprzedażą, największą popularnością. Jeśli chodzi o panie, to jest to zapach Armaniego Sì, jest to Chanelka Coco Mademoiselle, no to oczywiście jest to sztandarowa, znany zapach, znana marka. Z firmy Lancôme La Vie La Belle to jest oczywiście znana nam teraz z reklam telewizyjnych perfuma. No i oczywiście Versace Bright Crystal. Jeśli chodzi o panów, najczęściej wybieranymi zapachami jest to Sauvage z Diora, to oczywiście moja druga połowa używa i namiętnie i po prostu jest w tym zapachu zakochany. Dalej mamy tu Armaniego Acqua di Joy, Hugo Bossa Szary Boss, Paco Rabanne One Million. Także no, jest tych zapachów tutaj bardzo, bardzo dużo. Ja tu nie będę po prostu czytać, bo tak jak mówię, chciałabym pokrótce Wam opowiedzieć, a nie tutaj zagłębiać się we wszystkie, wszystkie szczegóły, bo po prostu ten filmik byłby mega długi. Kochani, jeśli chodzi o pojemności tych perfumek, ja tutaj otrzymałam do przetestowania perfumki o pojemności 35 ml, tak one wyglądają, ale w swojej ofercie, przepraszam, posiadają również inne pojemności, oprócz tej 35, posiadają również pojemność 60 i 108 ml. No i odpowiednio ta najmniejsza kosztuje 24,70, kolejna ta pośrednia 39,40 i ta największa 63,90. Są możliwości tutaj zakupów oczywiście zarówno na przedpłaty, jak i przy odbiorze, z tym, że wiadomo, przy odbiorze jest pobierana opłata 15,40. Jeśli chodzi o darmową dostawę przy przedpłacie, musimy dokonać zakupów powyżej 150 zł, wówczas otrzymamy taką paczuszkę za darmo. Firma ta, słuchajcie, pracuje od poniedziałku do soboty, co ciekawe, od 7 do godziny 20, więc bardzo długo. Paczuszki są bardzo szybko realizowane, więc myślę, że można tutaj w szybki sposób dokonać zakupów zarówno dla siebie, jak i jeżeli potrzebujemy jakiegoś pomysłu na prezent, to jest to również bardzo fajna alternatywa na wyjście z awaryjnej sytuacji. Jeżeli nie wiemy, nie mamy pomysłu, to wtedy możemy sobie, słuchajcie, zamówić taką właśnie perfumę na prezent dla dla kogoś, dla jakiegoś solenizanta. No i ja, słuchajcie, tutaj Wam może teraz przybliżę to opakowanko i coś powiem właśnie o tych perfumkach. Kochani, te perfumy, jak widzicie, są w przepięknych szklanych opakowaniach z taką przeźroczystą, piękną tutaj nakręteczką. Dodatkowymi tutaj walorami kolorystycznymi jest kolor złoty, który dodaje nam tutaj takiej ekstrawagancji i elegancji, więc one przepięknie, słuchajcie, wyglądają właśnie na półeczce, szafeczce czy jakiejś toaletce. Dodatkowo nam tutaj mogą pełnić rolę właśnie ozdobne, <laughs> nie tylko jakby sam perfum w użytku, ale również tutaj jak stoi nam taka buteleczka na szafeczce, to również to przepięknie, elegancko wygląda. Dodatkowo, jeśli chodzi o opakowanie zewnętrzne, słuchajcie, one są opakowane w takie piękne białe kartoniki ze złotymi tutaj dodatkami, więc tak jak wspomniałam, na prezent jest to przepiękna, przepiękna alternatywa na dokonanie właśnie, czy obdarowanie kogoś bliskiego jakimś takim pięknym prezentem. No i popatrzcie, one tak właśnie przepięknie, ładnie wyglądają. Jeśli chodzi o zaperfumowanie tych odpowiedników, wynoszą one od 17 do 21%, więc myślę, że jest to fajna alternatywa. Że jest to fajna zawartość właśnie tych perfum w środku tego produktu. Kochani, i co ciekawe, chciałam Wam powiedzieć, że firma ta na tyle jest pewna tych swoich produktów, że jest możliwość testowania po zakupie takiego perfumu, jest możliwość testowania właśnie takiego flakonika, takiego perfumu przez 90 dni. I jeżeli dany zapach nam się nie spodoba, możemy odesłać taką perfumkę z powrotem i firma ta zwróci Wam pieniążki. Ale jest jeden warunek, że perfum nie może być, czy ten flakonik nie może być wykorzystany więcej niż w połowie. Więc myślę, że no umówmy się, to już jest tak bardzo szeroki i długi czas, że przez te 4-5 dni jesteśmy w stanie sobie przetestować taki produkt i wyrobić sobie po prostu zdanie na temat danego zapachu, na temat danej perfumki. No i jeżeli nam nie podpasuje, to powiedzmy po tym tygodniu spokojnie, spokojnie możemy odesłać. <clears throat> Kochani, co jeszcze tutaj chciałam Wam powiedzieć?
O tym Wam powiedziałam. Mają, słuchajcie, co ciekawe, bardzo fajnie mają na stronie rozbudowane właśnie gamę tych zapachów. Nie tylko jest to rozpisane na zapachy damskie, męskie i dziecięce, ale również na pory roku i czy są to zapachy słodkie, czy są to zapachy właśnie jakieś bardziej jakieś lekkie, cytrusowe i na porę roku, czyli odpowiednio, nie wiem, lato, jesień, bo wiadomo, że w tych okresach używamy w okresie letnim innych perfum, w okresie zimowym używamy cięższych perfum. Jest to tam na tyle fajnie właśnie rozpisane, że ktoś, jeżeli nie zna danego zapachu, a ma ochotę sobie sprawdzić właśnie jakiś perfum, na przykład o zapachu cytrusowym, to wchodzi sobie tam właśnie na tą zakładeczkę i są tam wyszczególnione właśnie odpowiednie perfumy. Firma ta o tyle też na stronie umieściła tak fajnie szatę graficzną, że jeżeli ktoś nie zna flakonika albo no, dużo ludzi też po opakowaniach pamięta, tak? Więc jest tam wrzucone zdjęcie oryginału i do tego jest jakby po drugiej stronie właśnie odpowiednik danego produktu. Więc są naprawdę, firma jest bardzo przyjazna, jeśli chodzi o klienta. Wyszła tutaj naprzeciw, myślę, wielu osobom. Wiadomo, każdy uwielbia co innego. Na każdym ta sama perfuma będzie zupełnie inaczej pachniała, zupełnie inaczej się utrzymywała. Zależy to również od danej pory roku i no, jest wiele, wiele czynników, które jakby tutaj warunkują utrzymywanie się takiego perfumu na danej osobie. Kochani, ja bym tutaj chciała Wam pokazać zapachy, które ja sobie zamówiłam. Tutaj mam, kochani, 166 numerek. Jest to odpowiednik perfumu Joy. Bardzo świeży, taki kwiatowy zapach, ciekawy. <laughs> No nie wiem, czy ktoś, myślę, że znacie tą markę, tą firmę. Ja sobie akurat właśnie chciałam zamówić perfumy, które znam i które jestem w stanie tu jakby porównać z oryginałami. Dalej, 278, oto jest ta. To jest, słuchajcie, perfumka, popatrzcie, <laughs> tutaj jest tego już dość sporo wypsikane. Ja to również pokazałam moim koleżankom w biurze, one również to testowały i ta perfumka, słuchajcie, im jakby najbardziej się spodobała. 278 jest to Emporio She. Uwielbiam tą, słuchajcie, uwielbiałam tą perfumę. Ja jakby z tego co pamiętam, no chyba gdzieś ze 3-4 flakoniki nawet zużyłam tego perfumu. On ze mną się tak, słuchajcie, <laughs> komponował, że ja kompletnie tego zapachu, słuchajcie, na sobie nie czułam, a kto koło mnie przechodził, zawsze pytał: Monia, co to jest za zapach, bo on tak pięknie pachnie. On ma taką nutę troszeczkę pudrową. Ja ogólnie bardzo lubię nuty pudrowe. Nie lubię właśnie ciężkich zapachów, lubię właśnie takie coś, nie lubię też takich intrygujących, bo one są dla mnie za ostre i ja wtedy nawet potrafi mnie głowa boleć przy takim zapachu. Natomiast właśnie ten perfum She jest przepięknie pachnącym właśnie zapachem o takiej pudrowej nucie. No i tu się nie pomyliłam, moje koleżanki w biurze <laughs> również, słuchajcie, jak się popsikałam tą właśnie perfumką, one również stwierdziły: Monia, czym ty tak pachniesz? Pokaż, pokaż, pokaż. No i zaczęły się namiętnie również tutaj, prawda, pryskać, psikać, perfumować i były zachwycone tym zapachem. Ten zapach im jakby tutaj najbardziej przypadł do gustu. Dalej mam tutaj 262 numerek. <clears throat> Jest to, słuchajcie, odpowiednik Hugo Bossa Woman. Ten perfum ma taki odcień, taki zapach taką nutę porzeczkową, bo tak oryginał właśnie pachnie taką porzeczką. Przepiękny też zapach. No słuchajcie, na okres letni naprawdę przesuper. Ma tak właśnie, tak bardzo, bardzo fajnie, delikatnie pachnie, ale taką właśnie czuć nutę właśnie porzeczki, więc też bardzo, bardzo fajny zapach na lato. No i słuchajcie, i tutaj mam, jeśli chodzi o ostatni zapach, jeśli chodzi o zapach damski, jest to numer 30 i jest to, słuchajcie, Chanelka Chance. Co do tego zapachu, no nie wiem, <laughs> jest bardzo, bardzo zbliżony, bardzo podobny, ale gdzieś, słuchajcie, nie wiem, no u mnie jakoś tak gdzieś ten zapach tutaj nie do końca się utrzymuje, gdzieś to ze mną tutaj ten zapach nie do końca. Ja tu się popsikałam tym właśnie, tym perfumkiem, ale tak nie wiem, akurat ten mi jakoś tak, znam ten perfum, miałam go przez chwilę, bo otrzymałam go, słuchajcie, kiedyś w prezencie i testowałam może pół flakonika, używałam, bo nie testowałam, używałam pół flakonika, no niestety moja córka stukła mi tą perfumę i już niestety nie udało się flakonika w żaden sposób uratować.
Ale to nie o tym. I ostatnią, słuchajcie, perfumką jest to numerek, już Wam powiem, jest to Sauvage z Diora męska, bo właśnie moja druga połowa używa tej perfumy. Jest to numerek 73. Jak widzicie, tutaj szata graficzna jest granatowa, więc jest łatwo rozpoznać, które właśnie buteleczki, które opakowania są dla mężczyzny, a które dla pań. No i powiem Wam też, bardzo fajnie, bardzo ładnie pachnący, takim bardzo eleganckim panem. Bardzo, ja uwielbiam po prostu moją połówkę, jak pachnie Sauvage'em. Przepiękny, przepiękny zapach, także polecam, jeżeli macie ochotę właśnie sprawić radość swoim drugim połówkom, swoim panom, to myślę, że ten zapach jest naprawdę wart uwagi. On, z tego co pamiętam, bardzo, bardzo dobrze się sprzedaje, zarówno właśnie odpowiedniki wszelkiego rodzaju, jak i również właśnie zamienniki, jak i tutaj te perfumy, które Wam prezentuję z firmy Paryskie Perfumy. Kochani, to myślę tyle tutaj, jeśli chodzi o prezentację tych perfum. Chciałam tutaj Wam powiedzieć, że od firmy właśnie Paryskie Perfumy otrzymujecie 20% zniżki na hasło Monika123 i po dokonaniu właśnie zamówienia na stronie <clears throat> paryskieperfumy.pl otrzymacie właśnie tą zniżkę. A teraz, kochani, dosłownie na sekundkę zapraszam Was do komputera, tam pokażę Wam pokrótce tylko tą stronę, żebyście wiedzieli, jak ona wygląda. I zaproszę Was na koniec tak dosłownie na 3 słowa, żeby się z Wami pożegnać. Kochani, tak dosłownie pokrótce, jesteśmy na stronie paryskie-perfumy.pl. Chciałabym Wam tutaj właśnie pokazać to, o czym mówiłam. Zwrot i testowanie do 90 dni, gwarancja trwałości minimum 8 godzin. No i tu oczywiście informacje dotyczące zamówień oraz darmowej dostawy. Mamy tu bardzo fajnie rozbudowaną tą górną część. Mamy tu poopisywane perfumy damskie, perfumy męskie, zapachy oraz marki. No i słuchajcie, oprócz tego, że jest podział właśnie na marki, mamy rozpisane tutaj na zapachy słodkie, drzewne, piżmowe, na porę roku, co ciekawe, i oraz okoliczności. Więc jeżeli nie znamy danego perfumu, możemy sobie na daną porę roku kliknąć i wyskoczy nam właśnie odpowiedni perfum na daną porę roku. No i słuchajcie, tylko tak na szybko pokażę Wam, kliknę tutaj w Diora, popatrzcie, wyskakują nam tutaj perfumki właśnie, które są u nich w sprzedaży i ich odpowiedniki. No i mamy tutaj tą słynną męską perfumę z Diora Sauvage. Mamy tutaj właśnie pokazane, słuchajcie, oryginalny słoiczek tego perfumu, więc jeżeli ktoś nie zna, a widział na reklamie, no to właśnie mamy tutaj pięknie sfotografowany oryginał. Klikamy sobie właśnie na ten perfum i mamy tutaj po pierwsze właśnie pięknie <laughs> ten przybliżone nam opakowanie oryginału, ale do tego właśnie jest tutaj od razu przypasowany zamiennik, więc nie musimy nigdzie dodatkowo klikać, pstrykać i tak dalej, szukać, zastanawiać się, więc mamy tu pokazane właśnie oryginał, jaka cena, a do tego jest właśnie przypisany właśnie ten zamiennik, odpowiedni numerek, jest pokazana cena, pięknie tutaj jest wszystko poopisywane, są również, słuchajcie, opinie do tego, żeby no, być przekonanym, żeby wiedzieć, co w danym <laughs> momencie się kupuje. No i tak wygląda ta strona, także myślę, że jest bardzo fajnie przygotowana pod klienta, przejrzysta. Myślę, że tu spokojnie się odnajdziemy i można dokonywać fajnych zakupów. Także kochani, ja jeszcze zapraszam Was dosłownie na minutkę, żeby z Wami się pożegnać.
Kochani, więc tak wygląda ta strona paryskie-perfumy.pl. Myślę, że jest ona przejrzysta, przystępna i odnajdziecie się tam. Mam nadzieję, że na tyle Wam przybliżyłam tutaj tą firmę, że będziecie tutaj swobodnie się tam poruszać na tej stronie, że <laughs> będziecie sobie właśnie sprawiać przyjemności właśnie pod kątem perfum. Oczywiście ta firma również znajduje się na Instagramie, można ją odnaleźć, więc możecie również i do tamtej przestrzeni zaglądać. No i kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy filmik. Ja chciałam na koniec tutaj jeszcze raz serdecznie podziękować firmie Paryskie Perfumy, że miałam możliwość przetestowania tych produktów, opowiedzenia o nich, no i oczywiście, że zostałam zauważona wśród tak wielu youtuberek, youtuberów i otrzymałam możliwość właśnie nakręcenia filmiku o tych produktach. Także cieszę się bardzo, że
no, jestem gdzieś tam już zauważana w tym wielkim świecie YouTube'a, <laughs> z czego się bardzo serdecznie cieszę i jest mi bardzo, bardzo miło. Kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas i uwagę. Mam nadzieję, że miło ten czas spędziliście ze mną i będziecie korzystać tutaj z rabaciku, który firma Paryskie Perfumy przygotowała właśnie dla Was. Dobrze, kochani, żegnam się z Wami tym akcentem i do następnego filmiku. Cześć!